Kurde, głupia myszka. <laughs> Dobra. Dzień dobry, serdecznie witam was w kolejnym odcinku z Undertale. Kurde. Ja, ja, ja się staję coraz mniej leniwy. Jest, to jest drugi odcinek w tym dniu. Nice, dobra, idziemy dalej. Trzeba dalej szerzy, szerzyć e, miłość e, do... A nie, pamiętam czy... Nie. Cukierek, a dobra. Trzeba szerzyć miłość do potworów i dalej y, iść. Tak, jak wspomniałeś o Undyne. No, obkręćcie się, dwa Michały. Ech. Kurde. No, to lecimy dalszą przygodą. O mój Boże, jeszcze to człowiek. Wygląda dość znajomo. No, kamień. Dokładnie. Ehm, wygląda znajomo? To jest kamień. Och. Hej, czym jest to coś stojące przed kamieniem? O mój Boże. Czy, czy to człowiek? Tak. O mój Boże, Sans, nareszcie mi się udało, a no i w końcu ja będę, stanę się popularny, popularny, popularny. Em, człowiek Ku. Nie przejdziesz przez to terytorium. Ja, wspaniały papyrus, cię powstrzymam. Następnie się pojmę. Wystarczy cię do stolicy. Wtedy, wtedy, nie wiem co wtedy będzie. W każdym razie. Kontynuuj tylko jeśli śmiesznie. <laughs> Cóż, dobrze poszło. Fajnie, dzieciak. Będę miał oczodoły <laughs> szeroko otwarte. Dobrze, Sansie. Jezus, strasznie. Idziemy dalej. Kurde, myślałem, że już fan event nie ustawia. Ej, co się stanie, jak rzucę upadek? Wyrzuciłeś patyk. Następnie go podniosłeś. A, nic się nie stało. Um, co tu trzeba było? Y komplement. Um, co ja chciałem powiedzieć? Nie wiem. Yy, może sobie przypomnę. Yy, komplement. To tego nie wiem. No ja tego nie wiem. O Jezu. Na razie mi dobrze idzie no hit. Ukradnij. Słabiony. Aha. Ja nie pamiętam, co trzeba. Proszę się nie wygląda na zirytowanego. Co, co ty? Nie wiem, nie pamiętam, jak się go oszczędza zawsze.
Pokonanego też cię. Pokonanego, okej, czyli już chyba koniec. Tak, dziękuję. Idziemy dalej. Yo, pies. Pies, który się nie rusza. Czy to się ruszyło, czy to moja wyobraźnia? Widzę tylko to, co się rusza. Się ruszyło na przykład człowiek. Prawie, że już nigdy już się nie poruszy. A ja mam na was specjalną broń, psy moje drogie. Mam patyk. Rzuciłeś patyk, a pies natychmiast pobiegł za nim. Chwilę porzucałeś mu aport. Och, pojawił się patyk. O, wejdę ten... Tak. I to jest właśnie zaleta patyku. Patyk jest O P w każdym, każdym razie. Bo patyk ma specjalne rzeczy. I na przykład na psy działa tak, że można je po drugiej turze oszczędzić. To jest to super. Patyk pojawił się znikąd, po czym wyparował. Czy to był patyk duch? Czy właśnie powróciłem do życia poza życiem? Potrzebuję smakołyków, by to przemyśleć. No, dziękuję. Idziemy dalej. Trzeba iść dalej. Siema, Sans Gaming. Ważne, to specjalny atak, niebieski atak, to trzymuj się, niebieskich, niebieskich. No to. No oczywiście, bierzemy też bałwana. Może się przydać. Jego kawałek. Spoiler się nie przyda. Bo i tak możemy mieć maksymalnie dwadzieścia H P na pacyfiście, także no, na Genocide to by się przydał, ale to inna historia na kolejny run. No ale serio, ten człowiek... Czy ja wiem co, coś o tej osobie? Czy ty nie wiesz? O kim wiesz? P, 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 p. Oczywiście, że wiem o kim wiem. Aha, pfu. <laughs> To musiałem zawidować. Chciałem wiedzieć, czy ty wiesz? Czy wiesz o tym, że wiem o wiedzy, że wiem o wiem, kim wiem. Wiesz, o co chodzi. Oho, o wilku mowa. By cię tu zatrzymać, mój brat i ja stworzyliśmy trochę zagadek. Że to ba-, ta będzie dla ciebie. Całkiem szokująco i żart z mojego drugiego odcinka z Undertale się powtórzył. Tak, jak widzisz, jest to niewidzialny elektryczny labirynt. Gdy dotkniesz ścian tego labiryntu, ta kula udzieli obfitego kopa. Mi zabawnie, ponieważ ilość zabawy, jaką będziesz tego miał, jest raczej niska z tego, co mi się wydaje. Dobra, możesz zaczynać. A, dobra. Yy, dobra, widzowie, pulpit znowu reveal, bo muszę zobaczyć, czy się nagrywa. Ja wiem, ja, ja nie wiem, jak ustawić... E, ja nie wiem, jak ustawić Undertale na tym przechwytywaniu na O B S-ie. Nie da się, dlatego przechwytuję ekran.
Tak. Myślę, że ten człowiek musi trzymać tą kulę. Okay. Ja nie wiem, jak to ustawić. Może jeszcze popróbuję, ale... Trzymaj to. Może się uda to naprawić. Bo nie, jakby z innymi grami jest normalnie. Na przykład y, taki Hollow Knight, nie? E, mi działa normalnie na tym przechwytywaniu gier, ale Undertale i Deltarune to nie, bo po co? Mówię, chciałem zrobić to nogi. Bo po co? Szwany lisie. Jednakże następna zagadka, dobra, to pominę. Y, a, daj lody. Ta lody. Dzięki bardzo. Um, tak, ten. Mm, no, taki Hollow Knight mi się normalnie przechwytuje na tych grach, ale na przechwytywaniu gier, ale Undertale Deltarune po co? Na co to komu? Nie? Ja nie wiem, jak to ludzie to robili, że tak, kurde. Yo, niebieski, ile dostanę dwa złote? Dobra, idziemy dalej. No i nie wiem, jak to naprawić, takie, takie zagwozdkę. Cześć! Mam nadzieję, że jesteś gotowy. Sans, gdzie zagadka? No to na ziemi. Zaufaj mi, nie ma szans, by przed nią przeszedł. Muhahaha. No nie spojrzał. Ups. Wiedziałem, że lepiej użyć dzisiejszej krzyżówki. Co? Krzyżówki? Eee. Dla dzieciaków. Mhm. No, krzyżówki są trudniejsze. Jesteście dziwni. Krzyżówki są zbyt łatwe. Po prostu wpisuje się ta, ta, bo zasypiasz. Nie ma ich, nie ma tego pan eventu. Dlaczego nie gadam z Sansem? Bo mi się nie chce. Nie chce mi się. Ale no... No mysz poklikam, bo trzeba to jest. Elementarny ten. Od razu, nawet nie rozwiązujemy tej zagadki, po prostu klikamy. I walka! Pies! trzydzieści klatek A P na tym, a powiek zanim porzucił mu. O, się nawet powiększy. Dawaj Toby Fox. Ło! Ale skoczyłeś. Czekajcie, jakbym... Eee. Czyli nie powiększa mu się łeb. Tak, to muszę ten... Ja, ja chcę mu powiększyć łeb. Ja wiem, że już to robiłem, ale... Huh, ale trudny atak, naprawdę. Na razie cały odcinek no hit. Dobra, trochę go pogłaskamy, żeby wyszedł za ekran. P, P, P. Pum. No wyjdź za ekran tą mordką twoją. Dziękuję. Możemy cię oszczędzić. No super. Idziemy dalej.
Tu jest ta mapa, ale jej w ogóle nie potrzebowaliśmy. Bo po co? Jak to mi się pamiętam, czy ja całą grę pamiętam na pamięć. Ale... Cześć psy. Co to za woń? Gdzie jest ta woń? Gdzie ta twoja woń? Oczyń swoją powonność. Powonność, powinność. O mój Boże, powinność. Ehm, skąd do ciebie ta woń? Sprawa, że chcę wyeliminować, wyeliminować ciebie. A ja mam patyk. Patyk psy że pobiegł za nim. Chwilę porzucenie i raport. No i... No i fajnie. Tak, to tyle, co chciałem powiedzieć. I można ich oszczędzić. No jak mówiłem, patyk na Snowdin to jest elementarne, wręcz kluczowe wręcz, żeby wszystkich oszczędzić. Dziwne zapachy przynoszą dobre rzeczy, przynajmniej przyjaznego aporta. Dzięki dziwny zapachu było miło było z tobą po potaczyczkować się. Dzięki. Idziemy dalej. Nie wiem, czy idziemy na sekretnego bossa? Idziemy, widzowie, no pójdźmy, no. Nie oszczędziłem go, bo go zabiłem. E, to pominę. I tak będziemy musieli długo czekać. E, zjedzona spaghetti. Ta serio, wowie. No, co, no, dopiero na Genocide będzie ciekawsze. I to mogę pokazać sekret. Tu jest guzik. Tego jak wciśniemy, to... Mhm. Człowieku, hmm, jak to powiedzieć. Długo zajęło ci dotarcie tutaj, więc zdecydowałem ulepszyć tą zagadkę. Ustawiałem śnieg, by wyglądał jak moja twarz. Niestety śnieg przymarzł do podłoża. Teraz rozwiązanie jest inne. Jak zwykle mój leniwy pet gdzieś wyparował. Domniemam, że to co... Chcę powiedzieć to. Nie martw się, człowieku! Ja, wspaniały Papyrus, rozwiążę ten problem, czy będziemy mogli ruszyć dalej. W międzyczasie spróbuję rozwiązać sam tą zagadkę. Powiedzi. Pa, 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 patrzcie teraz widzowie, bo to jest kluczowe wręcz. I zagadka rozwiązana. Rozwiązałeś to! I to bez mojej pomocy. Niewiarygodny jestem pod wrażeniem. Pewnie lubi zagadki tak jak sam ja. Cóż, jestem pewny, że pokonasz następną zagadkę. Może być nawet zbyt łatwa dla ciebie. Nie, he, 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 he. Nie, he, he. No i taki skrócik, jakby ktoś nie wiedział. Siema Sans Gaming. Hej, to człowiek, pokaż tą zagadkę. Została zostanie doktor Alphys. Doktor Alphys? Widzisz te kawalki? Dobra. Ta, bo on będzie tu tłumaczył, to... To ja, mm, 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 mam ten zapach, ta nic nie robię, chodzi i tak zrozumiałeś. A, chciałem dać nie. Kurde. No trudno. No losuj się, losuj.
Boom. I se poleciał. Ja nie wiem w sumie, dlaczego nie zrobiłem od razu pacyfisty po neutralu. Bo to... No o, pies... To nudne jest. Dopiero pod koniec gry się fajne rzeczy dzieją. Wybuchy, azyl, samochody. E, tak. Co ja robię w ogóle? Ło! Kurde, i prawie rozwiązałem tą zagadkę. Nice. Hmm. Tak, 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 tak. O kurde. A, dobra, rozwiążę to normalnie. Bo wiem, że to chyba na starszej wersji jest, że można tak przelecieć tutaj, nie? Jak tu jesteście, jak tak sobie polataliście. Pokażę myszką. Tu, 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 to, o tak na skosy, to możecie tak zrobić, że tu staniecie i przelecicie od razu. Ciekawostka time. Kocham ciekawostki. Kurde! Bo znowu będzie jak tą zagadką Hotland. No nie. Ja nie chcę, ja nie chcę zagadek. Kurde. Kurde, chciałbym kiedyś, jak zostanie wynaleziona maszyneria, raczej machina, w której będzie można za, zap-, zapomnieć daną rzecz i zagrać jeszcze w nią raz, to ja bym zagrał w Undertale. No i w Deltarune. No. Siema. E, czy ja go ten? A trzeba było go podarunek albo oddekoruj. Pies! Dekoruj. Weź tu oczy. Tak, no zobaczymy. W ogóle strasznie to jest. Ło. Zdekorujmy go. Nie może udoskonalić perfekcji. Aha, czyli... Hmm. Dobra, wiesz co, ty dziwny jesteś. Kur... Co? A, bo ja mam ten armor, a, bo... No bo sto procent jest na ucieczkę. Możemy uciec. Yo, domek. Dobra, potem tam pójdziemy. Idziemy. Idziemy szukać sekretnego bossa. No co?
To co, widzowie, no ja, ja kończę nagranie, jak się pojawi. To... Czy, czy chcemy sobie poczekać? Znowu zrobimy... Kurde. Znowu zrobimy ten... Nie wiem. Nie no dobra, widzę się z wami, jak już go znajdę za dwóch. Widzowie, odpaliło się, sorry, bo coś oglądałem. Jest, pojawił się, ja mam nadzieję... Dobra, widzowie, szybka sprawdzanka, nagrywa się, bo ja nie ufam O B S-owi. Idź stąd, no idź stąd! <laughs> Wzrot przysz-, przyszybował. Nie wiem, co z nim zrobić. No, na pewno swoich statystyk wybacz za to. Ło! On ma ciężkie ataki. Ale... E, to chyba trzeba klaszcz. Kleszczowi bardzo niechlujnie, wzrost, wzrost wciąga twój zachwyt jak odkurzacz. Okej. Czyli to chyba jest prawidłowy ten. P, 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 został się uzależniony od twojego zachwytu. Kurde, widzisz, jak, jak ciebie chwalę? Normalnie. Klasz został się uzależniony od twojego zachwytu. Jeszcze mi powiesz. Ło! No to się chyba skończył cały... O nie. No. Nic nie rób. Nic nie zrobię, zawiódł się twoim brakiem uwagi. A co z... A i cały no-hit poszedł. Dobra, restartuję odcinek. Nic nie rób. Twojej uwagi. Halo, jestem tu. Kurde no, a mogłem na niego nie iść, a byłby no-hit. Całego odcinka pewnie. Eee, nic nie rób. Gdzieś indziej. Okej. sto dwadzieścia złota, Jezu! W sumie to nawet nie za warto by było. No, takich dziesięć zrobić? No, dziesięć zrobić to ten. Chyba jeszcze tu jest sekret, jakby ktoś nie wiedział, jak tu chwilę sobie poczekamy i popatrzymy na ten domek. Nie wiem ile dokładnie. No chwilę trzeba będzie poczekać. O! I wyszedł. Jest tu gościu. Sobie chodzi. Kto to? Ehm, no Gaster. No, kto inny? <laughs> Świat został oszukany, Gaster nie wpadł do swojego wynalazku. On zaczął mieszkać w Snowdin, tam gdzieś na dole. To byłby niezły spoiler, nie? <laughs> Jakby nagle Gaster był tym... Tam sobie by mieszkał i by nic nie robił. No, to by było interesujące. Dobra, chodź tu pies. Ale tu trzeba cię...
Oszczędzić. Chodź tu. Ale potężny jesteś. No. Gigaczadem, dobra. No ale... No, patyk. A nie ruszajmy się. Patyki. Pa! <laughs> Jezu, jak ten patyk jest O P! Jezu Chryste. No i tyłkiem sobie obróci. Jo, zwodzony most. Znaczy zwodzony most nie jest zwodzony most, tylko most na linach. O, widzicie, tak, tak na was nie chcę patrzeć, że obróciłem się i tam sobie patrzę. Człowieku! Ostatnie najtrudniejsze wyzwanie. Podziwiaj ścieżka śmiertelnego terroru. Yo. O mój Boże, o, na mój rozkaz wszystko zostanie aktywowane. Pies! Armaty wyszczelą, kolce polecą, noże będą leciąć. No zostawcie tobie go. No i widzicie? To, to wszystko przez to, że papa... Y, dlaczego chapter trzeci i czwarty tyle trwał? Y, ta produkcja? Bo go powiesili, nie mógł pracować. Armatę wyszczelą, kolce polecą, noże będą ciąć. Każda część będzie brutalnie bujająca się w górę i w dół. Pozostaną tylko najmniejsze szanse zwycięstwa. Jesteś gotów? Ponieważ ja mam zamiar to zrobić. Nie, nie zrobisz, bo wiemy to. Ale ogień, więc w czym problem? Problem? Jaki problem? Ja mam zamiar to aktywować właśnie teraz. Mhm, już to widzę. To yy, nie wygląda zbytnio naaktywowane. No więc to wyzwanie, wydaje mi się, może zbyt łatwym sposobem pokonać człowieka. Tak jest, nie możemy tego użyć. Jestem szkieletem, który wytrzyma trzyma się standardów. Moje zabiegi są bardzo sprawiedliwe. A pułapka wyśmienicie przyrządzona. Pułapki, B. Ale ta metoda jest zbyt bezpośrednia, zero klasy. Pozbyć, pozbyć się tego. No jest, nie. Uff. Na co się gapisz? No, nawet się już nie można popatrzeć sobie na ładne widoczki. Jezu. To kolejne wielkie zwycięstwo Papyrusa. No widzę. Niech. He. Hech. No, to cały Papyrus, kurde. Ego top. Dobra, chodźmy do Snowdin. Nie, witamy w Snowdin. Witam w miasteczku Snowdin. Tak jakby ktoś nie zauważył tego napisu. I tak, te, dobra. Chcemy coś z tego sklepu. W sumie, czekaj. Uno momento, bo ogólnie teraz, jakbyście nie wiedzieli, to chowam wszystko. Czy patyk? Hmm. Patyk to. Nie. Chowam wszystko. I tak ogólnie to ja kupuję leczenie na całą grę już, bo więcej tak mi się nie przyda. <laughs> No i jakby ja już mogę, już ja, ja, ja z tym leczeniem bym mógł na Genocide Sansa pokonać. Znaczy to dosłownie, nie? Bo idę do czegoś nie potrzeba. Znaczy bez leczenia to w sumie nie.
Okej, to możemy zakończyć w tym miejscu znowu. No nie udało się całego, znaczy udało się całe Snowdin zrobić pod względem gameplayu, ale jeszcze walka z Papyrusem, jego randka, jeszcze randka z Sansem, Jezu Chryste. Ech, dobra. Także dziękuję za oglądanie tego jakże tolerancyjnego i pięknego pacyfisty. Jezu, kiedy będzie genocide. Także do zobaczenia, żyjcie sam tam se dobrze w tym świecie i elo.